Witam Państwa w piątek 19 dnia października. Dziś notowania euro-dolara kontynuują ostatnią przecenę i mowa tutaj o ruchu korekcyjnym, który powstał nam po wcześniejszej bardzo silnej fali wzrostowej. Spoglądając na wykres 4-godzinowy widzimy, iż notowania dotarły do zniesienia 38,2%, który to zniesienie jest jednym z statystycznie najczęściej testowanych przez właśnie fale czwarte i jeśli obecnie w godzinach popołudniowych pojawią się tutaj kupujący euro, to będzie można oczekiwać jeszcze powstania ruchu wzrostowego, być może nawet w okolice 1,31 bądź też nawet 1,3130 jako fala piąta kończąca cały impuls powstały od dołka. Jeśli chodzi o rynek polskiego złotego, to w tym tygodniu nie zaobserwowaliśmy tutaj większych zmian, podobnie zresztą jak i we wcześniejszych tygodniach, wciąż pozostajemy w konsolidacji. Jedyne, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, iż notowania zbliżają się do górnego ograniczenia w formacji trójkąta, czyli okolic 4,11 zł. Poziom ten jest testowany trzykrotnie w ostatnich dniach i jeśli tutaj pojawią się kupujący polskiego złotego, to będzie można oczekiwać powrotu do linii poprowadzonej po minimach, czyli w okolice 4,06, 4,07. Natomiast dopiero zdecydowane przebicie 4,11 zł, 4,12 zł otwierałoby drogę w okolice 4,15, 4,17. Jeśli chodzi o notowania surowców, to warto zwrócić uwagę na notowania cen złota, który to kruszec cały czas znajduje się w okolicach wsparcia 1725-1709 dolarów za uncję. Dodatkowo cała ostatnia korekta przypomina nam korektę nieregularną z obecnie możliwie kończącą się falą C. Tak więc jeśli złoto we wspomnianych poziomach znajdzie wsparcie, to będzie można oczekiwać powrotu nawet w okolice 1786 dolarów za uncję jako kontynuacja poprzedniego silnego trendu wzrostowego. Natomiast na amerykańskim rynku akcji wczoraj rozczarowała spółka Google. Jej akcje traciły już w pewnym czasie 10% i to również odbiło się na indeksie S&P 500, gdzie kontrakt na ten indeks od dwóch dni spada, ponieważ dotarł w okolicy 1460 punktów, gdzie mamy pierwszą linię wyznaczającą nam strefę oporu. I jeśli tutaj faktycznie nastroje w najbliższym czasie na Wall Street się nie poprawią, to będzie można oczekiwać powrotu w okolice dolnego ograniczenia w zarysowanym kanale trendowym, które to dolne ograniczenie kilka dni temu już było testowane, a także powrotu w momencie przełamania tej linii poprowadzonej po minimach w rejon 1420 punktów. Jedynie zdecydowane wyjście nad 1465 punktów otwierałoby drogę na zdecydowanie wyższe poziomy do górnego ograniczenia w zarysowanym kanale. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.